Zaczynamy ten kolejny dzień od wersetu z Ewangelii Świętego Jana z 14 rozdziału. Pierwszy werset. Niech się nie trwoży serce wasze, wierzcie w Boga i we mnie wierzcie. Pan Jezus Chrystus dzisiaj, kiedy otworzyliśmy nasze oczy, mówi do nas bardzo wyraźnie. Nie bójcie się, nie lękajcie się, wierzcie we mnie, zaufajcie mi. Ja jestem tym, który przyszedł, aby dać wam życie. Nasz Zbawiciel nie cofnął się. Nasz Zbawiciel, który przyszedł, aby objawić nam wolę swojego Ojca, nie tylko nam opowiedział o tym, jaki jest Ojciec, nie tylko objawił nam Ojca. Nasz Zbawiciel nie tylko zapewnił nam o miłości Boga do człowieka, ale On zrobił coś, co jest pieczęcią Jego nauczania. On wydał siebie za nas, aby na własnym ciele ponieść karę za grzechy każdego z nas. Dlatego, kiedy On zwraca się do nas i mówi: wierzcie mi, to ja nie mam żadnego powodu, aby Mu nie wierzyć. Nie mam żadnego powodu, aby wątpić w jakiekolwiek Jego słowo. On naprawdę uczynił i powiedział wiele wspaniałych rzeczy. On naprawdę jest ze mną, jest z Tobą. Ten dzisiejszy dzień zapowiada się jako dzień zwycięstwa. Pomyślcie, przyjaciele. Otworzyliście oczy, aby zobaczyć dzisiaj zwycięstwo. Zwycięstwo Chrystusa w waszym życiu. Zwycięstwo Chrystusa nad wszelkim waszym grzechem. Zwycięstwo Chrystusa nad wszelką niemocą. Tak, ten dzisiejszy dzień zapowiada się jako dzień zwycięstwa. Dzień Jego chwały. Radujmy się. On nas nie zostawił. On nas nie porzucił.
Stare proroctwo powiada, kiedy będziesz szedł przez wody, one cię nie zaleją. Kiedy będziesz szedł przez ogień, on ciebie nie spali. Nic w życiu nie może cię zniszczyć. Nic w życiu nie może cię zabić. Jeżeli nawet zdarzy ci się męczeńska śmierć, to nie będziesz miał żadnych wątpliwości, że w tym, co się dzieje, jesteś zwycięzcą, bo idziesz z radością, aby złożyć świadectwo o wielkości Twojego Chrystusa. Tak, Pan jest ze mną, Pan jest z Tobą. Nasz Pan jest ze swoim ludem i nigdy go nie porzuca. Cieszę się, że ten dzisiejszy dzień możemy wspólnie zacząć właśnie od takiego wersetu. Wierzcie we mnie, wierzcie w Boga, ufajcie, niech wasza wiara wzrasta, niech wasza wiara się rozwija, niech wasza wiara doświadcza wielkości świętego Boga. Niech wasza wiara świętuje. Mamy być z czego dumni, mamy być z kogo dumni. Jakże nie dziękować temu, który nie tylko nas uratował, ale nas strzeże każdego dnia. Nie bój się, nie bój się, drogi bracie, nie bój się, droga siostra. Pan jest z tobą. Kiedy zamkniesz za sobą drzwi swojego domu dzisiaj o poranku, pamiętaj, że On idzie z tobą. Będzie strzec twoich kroków, przypilnuje twojego wyjścia i przypilnuje twojego wejścia, twojego powrotu. Nie bój się, nie lękaj się. W miejscu, gdzie pracujesz, w miejscu, gdzie studiujesz, w miejscu, gdzie robisz zakupy, w miejscu, gdzie parkujesz, w urzędzie, do którego się udajesz, wszędzie twój Bóg jest z tobą. Nie bój się. Nie musisz się starać o coś, co z ludzkiego punktu widzenia jest niemożliwe, aby przeprowadzić to. Dla Boga nie ma rzeczy niemożliwych. Pamiętaj o tym. Idź z modlitwą na ustach, z uwielbieniem w sercu, z dziękczynieniem i niech Twoją bronią będzie Twoje świadectwo. Świadectwo żywej wiary w Jezusa Chrystusa. Dziękujmy naszemu Bogu, uwielbiajmy Go i radujmy się Jego obecnością przez cały dzisiejszy dzień. Amen.